Zawody bowlingowe to już tradycja Parku Wodnego w Redzikowie. Podobnie jak w poprzednich edycjach urodzinowej zabawy, rywalizowali ze sobą samorządowcy z naszego regionu, między innymi gospodarze z gminy Słupsk, a także przedstawiciele miasta Słupsk oraz gminy Kępice. Nie zabrakło przedstawicieli polityki ze słupskich struktur Platformy Obywatelskiej oraz reprezentantów miejscowych mediów. Bezkonkurencyjni byli zawodnicy z Kępic. Nie tylko wygrali zawody drużynowo, ale także indywidualnie. W swoich szeregach mieli najlepszą zawodniczkę i zawodnika. Nagrody w postaci wejściówek na basen nie zatrzymali jednak dla siebie.
Tak, decyzja została wcześniej podjęta. Chcielibyśmy ten voucher przeznaczyć dla domów dziecka w Ustce, także dla dzieciaków z okazji tego turnieju.
Urodziny Parku Wodnego tradycyjnie odbywają się od 12 lat, jednak z małym wyjątkiem. W ubiegłym roku z powodu pandemii placówka z Redzikowa nie świętowała. W tym roku impreza miała charakter podwójny, bo świętowano także trzecie urodziny lodowiska w Redzikowie.